Dzień dobry, witam na kanale Gołębie z pochodzeniem. Który dzisiaj mamy?
Czternasty.
czternastego listopada. Z uwagi na to, że gołąbki nam się ładnie przepierzyły, czas je teraz odrobaczyć. Zrobię to lewamizolem dziesięć procent. Widać?
No, teraz chyba tak.
A lewamizol w, te, w tym roku kupiłem le, lewamizol, jest w proszku. W zeszłym roku robiłem to lewamolem w płynie, a dla odmiany wziąłem w proszku. Jest tutaj sto gram tego, kosztował dwadzieścia pięć złotych. Jest do drobiu, gołębi i zdaje się, że świnek tak samo. Z ulotki wynika, że gołębie powinny dostać w granicach dwadzieścia do trzydziestu miligramów chlorowodorku na kilogram masy ciała, a w jednym gramie lewamizolu jest sto miligramów tego chlorowodorku. Ja mam sto pięć sztuk gołębi, sam obecnie się zastanawiam, że mi się tak dużo wzięło tych gołębi. Tam parę sztuk jeszcze przyleciało z tych lotów młodych, tam ostatnio mówiłem, że nie ma dziewiętnastu, tam jeszcze zdaje się trzy doleciały. Trzy gołębie też pożyczyłem samice na mamki od moich kolegów z sekcji, to jest Krzysztofa i Igora Górskich, za co im dziękuję, że mi pożyczyli. Tak więc, jak wcześniej mówiłem, mamy sto pięć sztuk. Przyjmując, że jeden gołąb waży średnio trzysta pięćdziesiąt gram, tak więc sto pięć razy trzysta pięćdziesiąt to wychodzi tam niecałe trzydzieści siedem kilogramów, czyli ja to zaokrąglę. Czyli przyjmę, że gołębi jest o masie trzydzieści siedem kilogramów, tak więc trzydzieści siedem kilogramów razy dwadzieścia pięć miligramów, bo tak jak wcześniej już mówiłem, gołąb powinien dostać między dwadzieścia a trzydzieści miligramów chlorowodorku lewamizolu. To wychodzi mi, że trzydzieści siedem razy dwadzieścia pięć, bo przyjąłem średnią, wychodzi dziewięćset dwadzieścia pięć miligramów te, te, tego chlorowodorku lewamizolu, a to się równa dziewięć gram proszku na wszystkie gołębi. Całość tego proszku, czyli te, te dziewięć gram, które zaraz odważę, bo muszę wagę. No co jest? O, załapało.
Położę kieliszek. Kieliszek ile waży? osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt osiem przecinek jeden grama. Yy, osiemdziesiąt jeden gram, czyli dziewięć gram to dorzucę do, musi być dziewięćdziesiąt gram razem. Oczywiście dziewięć gram proszku, tak jak wcześniej mówiłem. trzy, jeszcze dwa gramy gdzieś. Mam jeszcze trochę. Jest dziewięćdziesiąt gram. Widać było na, na tym?
Nie, przy...
Tam było wcześniej osiemdziesiąt jeden. Teraz po dodaniu dziewięciu gram proszku jest dziewięćdziesiąt. Całość rozpuszczę w wodzie letniej, bo najle-, najlepiej się po prostu w letniej wodzie rozpuszcza. Dam trzy cztery łyżki. A tu jest jeszcze jedną łyżkę. Jest, no wystarczy. Teraz tak elegancko trzeba wymieszać. No jeszcze trochę, ale już ładnie się rozpuściło. No może być. Dobra, teraz to trzeba wymieszać z karmą spoczynkową. Tak wygląda ta karma u nas. Jest tu w granicach około dwóch kilogramów. Tak od razu tego nie wleję, tylko będę wlewał po łyżce, żeby w miarę to rozmieszać. I znowu doleję. Dobra, trochę i znowu dodam. No i to resztę. A to już z kieliszka wyleję. No.
No, nie jest źle. Tak to wygląda. Trochę może widać. No widać, że jest mokrawa karma. Może powinienem dać dwie i pół łyżki stołowej, ale nic się nie stanie. Wolę dać w tej formie niż do pojnika wodę do picia, ponieważ wiadomo, karmę gołębie zjedzą, a wodę przy tych temperaturach to piją niezbyt dużo, więc niewątpliwie by dużo tego się zmarnowała, a przede wszystkim ten lek by tak nie miał działania takiego, skoro by więcej bym wylał, niż one by wypiły. W tym miejscu chcę Wam powiedzieć też, że będą dostawały to, ten lewamizol w tej samej ilości rano i wieczór przez cztery pięć dni, bo z ulotki wynika, że powinno się dawać trzy pięć dni. Ja będę, ja będę dawał przez cztery albo pięć dni, jeszcze zobaczę, rano i wieczorem. No dobra, teraz pójdziemy karmić gołębie. O, jesteśmy w gołębniku samców, załoga G jest na bojlerze, teraz je wpuszczę. Jest załoga G. Jest ich tutaj trzydzieści dziewięć sztuk. Dostaną trzy kubeczki. Półtora i półtora. Także ładnie sobie pałaszują. W tym miejscu muszę jeszcze dodać, że po około dwóch tygodniach czynność tą trzeba powtórzyć, ponieważ gdyby któryś z gołębi był faktycznie zarobaczony, a pasożyt ten niósłby już jajka lub byłyby larwy, no to prawda jest taka, że w chwili obecnej, w chwili obecnej te, te dorosłe pasożyty zostaną zniszczone, no a natomiast larwy i jajka by zostały. Tak więc akurat jakbym skończył odrobaczenie i gdzieś za około tydzień gołębie znowu by były zarobaczone i byłbym w punkcie wyjścia.
Czyli efektu by nie było ża- żadnego. Z tego, co tam widziałem, to ten akurat preparat, nie wiem czy w ogóle jest też taki preparat, nie działa na, na jajka ani na larwy pasożytów. Tak więc tak czy inaczej trzeba czynność zrobić dwa razy. Drugi raz, tak jak wcześniej powiedziałem, po upływie dwóch tygodni. I też tak to uczynię. No dobra, teraz idziemy jeszcze do tych samic. No i jesteśmy u, u dziewczyn. Sztuk dziewiętnaście. No, dziewczyny. Reszta dziewczyn jest w innym boksie, ale to już później pójdę dać im jeść. Spokojnie jedzą. Teraz tak, po odrobaczeniu przez około trzy dni podam wszystkim gołębiom na karmę jogurt naturalny i posypię drożdżami piwnymi. I na tym będzie koniec. Powiem tylko jeszcze, że innych kuracji gołębiom nie przeprowadzam. Nie widzę do tego powodu. Dotychczas nie zauważyłem u moich gołębi żadnych robali na wiosnę. Chyba mówiłem wcześniej na jakimś tam filmiku, byłem ze swoimi gołębiami młodymi u lekarza weterynarii. No oczywiście wszystkich nie wziąłem, bo tam pojechało z pięć czy sześć sztuk. Ale wtedy podczas badania nie stwierdzono u nich żadnego rzęsistka ani kokcydiozy. Tak więc myślę, że są przyzwoicie prowadzone. Podejrzewam, że jest to też zasługa tego, że używane jest sporo propolisów, bo zazwyczaj dostają jeden raz w tygodniu propolis, drugi raz w tygodniu dodatkowo jeszcze drugi raz orzechówkę albo piołunówkę, to zależy, co mi tam w rękę wpadnie. Ponadto dostają na, na karmę yy, cebulę i czosnek. Myślę, że, że to jest główny też powód, że, że w zasadzie są czyste. No dobra, gołębie jedzą, ja pójdę jeszcze nakarmić tamte pozostałe samice. Na tym będziemy kończyć. Do następnego razu.